It's a jack in the box.
Diabełek w pudełku.
There's gonna be one that has like an elimination or something, like something bad.
Pewnie w jednym z nich jest coś złego.
The five players who have volunteered to take part in the test, please choose a box to stand behind from the six available.
Ochotnicy, proszę wybrać jedno pudełko z 6. Niedobrze mi.
Money.
Postawię na to.
Don't overthink it, feel it.
Zdaj się na instynkt. To dobre pudełko.
The six boxes in front of you contain a surprise.
Każde z pudełek zawiera niespodziankę. Mam złe przeczucia. Ja też.
Your box will contain either the power to eliminate other players, an advantage in the next game,
Możecie zdobyć prawo do eliminacji graczy lub przyznania bonusu w następnej rozgrywce.
or
Albo
your immediate elimination.
odpaść.